Sześciocylindrowe silniki rzędowe to legendy motoryzacji. Te potężne jednostki pokonują kilometry jak żadne inne, od amerykańskiej potęgi po niemiecką precyzję i japońską pomysłowość. Przygotowaliśmy listę jedenastu rzędowych silników sześciocylindrowych, które nie chcą zgasnąć. Silniki te nie są tylko trwałe, one definiują niezawodność. Przygotuj się na podróż przez świat motoryzacyjnej nieśmiertelności. Numer jedenaście. Ford Barra, cztery litry. Pochodzący z Australii, ten australijski potwór jest siłą, z którą trzeba się liczyć. Silnik ten był stosowany w samochodach Ford Falcon w latach dwa tysiące dwa do dwa tysiące szesnaście, a często zdarza się, że silnik tego typu z łatwością przekracza granicę pięciuset tysięcy kilometrów. Ale oto, co sprawia, że Barra jest wyjątkowa, to marzenie każdego tunera. Niektóre z tych silników zostały dostrojone tak, aby generować moc ponad tysiąca koni mechanicznych, zachowując jednocześnie imponującą trwałość. Tak, tysiąc koni mechanicznych z dolnego bloku silnika to imponujące. Sukces modelu Barra wynika z jego niezwykle wytrzymałej konstrukcji. Posiada mocny żeliwny blok, solidne kiut korbowody i konstrukcję głównego łożyska, która wytrzymuje ekstremalne obciążenia. Silnik był tak dobry, że Ford Australia kontynuował jego produkcję, mimo że jego sześciocylindrowe odpowiedniki zniknęły z rynku na innych rynkach. Klucz do sprawnego działania Barry: zwracaj uwagę na łańcuch rozrządu i uszczelkę pokrywy zaworów, a na litość boską, nie oszczędzaj na wymianie oleju. Regularna konserwacja układu chłodzenia jest również ważna, ponieważ silniki mogą się przegrzewać przy intensywnym użytkowaniu. Numer dziesięć. B M W M trzydzieści B trzydzieści pięć, trzy i pięć dziesiątych litra. Porozmawiajmy teraz o klasycznej niemieckiej inżynierii. Ten duży sześciocylindrowy silnik napędzał samochody B M W w latach osiemdziesiątych i na początku lat dziewięćdziesiątych i zyskał reputację maszyny absolutnie nieprzekraczalnej. Dzięki żeliwnemu blokowi i siedmiu łożyskom wału korbowego, przy odpowiedniej pielęgnacji, model M trzydzieści B trzydzieści pięć z łatwością osiąga przebieg siedmiuset tysięcy kilometrów. Jest to jeden z najdłużej użytkowanych silników B M W, produkowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, dwadzieścia sześć lat udoskonalania i perfekcji. Model M trzydzieści stanowił podstawę oferty B M W i był źródłem napędu dla modeli od serii pięć do serii siedem. Materiał ten wykorzystuje się także na łodziach i w przemyśle, co świadczy o jego trwałości. Prostota i wytrzymałość konstrukcji to prawdziwy cud, grube ścianki cylindra i niezawodny dolny blok, który może wytrzymać o wiele większą moc, niż pierwotnie zakładano. Wskazówka: zwracaj uwagę na napinacz łańcucha rozrządu i nie zaniedbuj regulacji zaworów. W modelu M trzydzieści zastosowano łańcuch zamiast paska, co zwiększa trwałość, jednak nie jest to rozwiązanie całkowicie bezobsługowe.
Sprawdź także, czy nie ma wycieków oleju wokół pokrywy zaworów i uszczelki miski olejowej, to częste problemy występujące wraz ze starzeniem się silników. Dbaj o tę bawarską piękność, a przetrwa ona niemal wszystko, co spotka ją na drodze. Wielu entuzjastów B M W uważa, że M trzydzieści to ostatni prawdziwie zmodernizowany silnik tej firmy. Numer dziewięć. Mercedes-Benz M sto trzy i M sto cztery, trzy i trzy i dwie dziesiąte litra. Kiedy myślisz o silnikach zbudowanych z myślą o długim okresie użytkowania, pomyśl o tych rzędowych silnikach sześciocylindrowych marki Mercedes. Niezależnie od tego, czy jest to prostszy silnik jednowałowy M sto trzy, czy zaawansowany silnik dwuwałowy M sto cztery, silniki te są zbudowane tak, aby służyły długo. Wprowadzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku model M sto trzy był odpowiedzią Mercedesa na zapotrzebowanie na większą moc i wydajność. Jego następca, M sto cztery, poszedł o krok dalej i zastosował dwa wałki rozrządu w głowicy i cztery zawory na cylinder. Oba silniki charakteryzują się płynną pracą i niesamowitą trwałością. Ciekawostka, silnik M sto cztery był tak niezawodny, że stał się pierwszym wyborem wielu europejskich taksówek. Pomyśl o tym, silnik zaprojektowany do ciągłej jazdy taksówką z częstym zatrzymywaniem się i ruszaniem, dzień po dniu. Wiadomo, że niektóre z tych taksówek są w stanie przejechać ponad milion kilometrów bez konieczności dokonywania poważniejszych napraw. M sto cztery jest szczególnie lubiany przez fanów Mercedesa. Konstrukcja z dwoma wałkami zapewnia lepsze oddychanie i wyższe obroty, dzięki czemu jazda jest przyjemnością. Ale nie daj się zwieść jego sportowym właściwościom, ten silnik jest zbudowany tak, żeby służył długo. Aby zapewnić sprawną pracę tych ciężko pracujących niemieckich maszyn, należy zwracać uwagę na wycieki oleju i utrzymywać układ chłodzenia w najlepszym stanie. W silniku M sto cztery z czasem mogą pojawić się przecieki z uszczelki głowicy cylindrów i przedniej pokrywy, więc zachowaj ostrożność. Regularna wymiana oleju przy użyciu wysokiej jakości oleju syntetycznego zapewni długą żywotność podzespołów silnika. Zrób to, a pięćset tysięcy kilometrów będzie minimum. Wielu właścicieli zgłasza, że ich silniki pracują znacznie dłużej niż ta granica. Często silniki te przeżywają resztę pojazdu. Numer osiem. Toyota jeden H D T cztery i dwie dziesiąte litra, diesel. Teraz przechodzimy do prawdziwych ciężarów. Ten sześciocylindrowy rzędowy silnik wysokoprężny Toyoty jest legendą w takich miejscach jak Australia i Afryka, gdzie niezawodność nie jest tylko miłym dodatkiem, ale kwestią przetrwania. Model jeden H D T charakteryzuje się możliwością łatwego pokonania osiemset tysięcy kilometrów. Jest zbudowany jak czołg, z żeliwnym blokiem, który wytrzyma każdą próbę. Silnik ten opracowano z myślą o największych i najbardziej wydajnych sufach Toyoty, w tym legendarnym Land Cruiserze. Co sprawia, że jeden H D T jest wyjątkowy? Możliwość bezawaryjnej pracy na paliwie niskiej jakości. W odległych rejonach, gdzie jakość paliwa pozostawia wiele do życzenia, silnik ten nadal sprawdza się w praktyce.
Mechaniczny układ wtrysku paliwa jest prosty i niezawodny, a ponadto wymaga minimalnej konserwacji. Konstrukcja silnika kładzie nacisk na moment obrotowy, a nie na moc, dzięki czemu silnik idealnie nadaje się do jazdy terenowej i holowania ciężkich ładunków. Nierzadko zdarza się, że silniki te rok po roku ciągną ogromne ładunki w trudnym terenie bez żadnych problemów. Zwracaj uwagę na wycieki oleju w okolicach turbosprężarki i pokrywy zaworów, a twój silnik posłuży ci do końca świata. Regularna wymiana filtra paliwa jest niezwykle ważna, zwłaszcza jeśli pracujesz w warunkach dużego zapylenia. Pompa wtryskowa paliwa jest zasadniczo niezawodna, jednak do prawidłowej pracy wymaga czystego paliwa. Wielu właścicieli jeden H D T twierdzi, że przy odpowiedniej pielęgnacji ich silniki pracują świetnie nawet po przejechaniu miliona dwustu tysięcy kilometrów. Silniki te mogą dosłownie służyć całe życie. Numer siedem. Jeep A M C cztery litry. Jeśli znasz Jeepa, znasz ten silnik. Sześciocylindrowy silnik rzędowy o pojemności czterech litrów jest praktycznie synonimem niezawodności w świecie pojazdów terenowych. W przypadku tych silników przebieg osiemset tysięcy kilometrów nie jest niczym niezwykłym. Silnik ten wywodzi się z silników A M C i jako jeden z niewielu przetrwał przejęcie firmy przez Chryslera w latach osiemdziesiątych. Dlaczego? Bo był taki dobry. Silnik o pojemności cztery przecinek zero L napędza Jeepa Cherokee, Grand Cherokee i Wranglera od prawie dwóch dekad, zyskując reputację samochodu niezniszczalnego. Co sprawia, że ten silnik jest tak mocny? Wszystko zaczyna się od solidnego żeliwnego bloku i głowicy w połączeniu z prostą konstrukcją popychacza. Nie ma tu wymyślnych systemów zmiennych faz rozrządu ani głowic z dwoma wałkami rozrządu, zamiast tego skupiono się na tym, co ważne, niezawodności i momencie obrotowym. Silnik ten słynie z niskiego momentu obrotowego, co jest idealne podczas jazdy terenowej. Nierzadko można zobaczyć, jak te silniki napędzają mocno zmodyfikowane Jeepy, pokonujące trudne trasy, a następnie bezpiecznie wracające do domu. Sekret długowieczności tych bestii. Zwracaj uwagę na układ chłodzenia. Silniki te będą pracować wiecznie, chyba że ulegną przegrzaniu. Regularna wymiana oleju i regulacja zaworów zapewnią płynną pracę urządzenia. Sprawdź, czy nie ma wycieków oleju z pokrywy zaworów i tylnego uszczelniacza, są to typowe problemy wynikające z wieku pojazdu. Wielu fanów Jeepa przysięga na ten czterolitrowy silnik, uważając go za jeden z najlepszych silników do pojazdów cztery razy cztery. Przy odpowiedniej pielęgnacji silniki te często żyją dłużej niż nadwozie i rama pojazdu. Numer sześć. Toyota jeden F Z F cztery i pięć dziesiątych litra. Kolejna Toyota na liście, i to nie bez powodu. Model jeden F Z F został stworzony w jednym celu, aby pokonać każdy teren, jaki mu postawisz. To serce wielu Land Cruiserów, które z łatwością pokonują dystans pięciuset tysięcy kilometrów. Miłośnicy jazdy długodystansowej i terenowej przysięgają na ten silnik, sprawdza się on w najtrudniejszych warunkach, od palonych pustyń po mroźną tundrę.
Jest znany ze swojej niezawodności w ekstremalnych temperaturach i wysokościach, dlatego chętnie stosuje się go w pojazdach ekspedycyjnych. Co wyróżnia ten silnik? Połączenie trwałości i gładkości. Pomimo dużej pojemności skokowej, silnik pracuje płynnie jak jedwab, co jest zasługą równowagi właściwej dla rzędowych silników szóstych. Często silniki te pozostają w użyciu nawet po dziesięcioleciach intensywnej eksploatacji. W silniku jeden F Z F zastosowano łańcuch rozrządu zamiast paska, co zwiększa jego trwałość, jednak nie jest on całkowicie bezobsługowy. Aby utrzymać ten pojazd w dobrej kondycji, należy zwracać uwagę na łańcuch rozrządu i regulować zawory. Regularna wymiana oleju jest niezbędna, szczególnie w warunkach dużego zapylenia. Jedną z jego cech jest możliwość bezproblemowej pracy na paliwie o niższej liczbie oktanowej, co czyni go idealnym rozwiązaniem w odległych lokalizacjach, gdzie paliwo premium może być niedostępne. Dzięki solidnej konstrukcji silnik ten lepiej niż większość silników znosi drobne uszkodzenia, choć nie zalecamy jego testowania. Wielu właścicieli twierdzi, że przy prawidłowej konserwacji ich silniki działają bez zarzutu nawet po przejechaniu pięciuset tysięcy mil. Silniki te mogą dosłownie przetrwać całe życie i dostarczać mnóstwo przygód. Numer pięć. Chrysler Slant sześć dwieście dwadzieścia pięć, trzy i siedem dziesiątych litra. Wracamy teraz do dawnych czasów. Slant sześć to według dzisiejszych standardów dinozaur, ale jest to dinozaur, który nie chce wyginąć. Silniki te są w stanie przejechać trzysta tysięcy mil bez większych problemów. Pochylona konstrukcja nie miała wyłącznie charakteru estetycznego, zapewniała lepsze rozłożenie masy i więcej miejsca pod maską. Inteligentna inżynieria nawet jak na dzisiejsze standardy. Ta unikalna konstrukcja pozwoliła również na zastosowanie wydajniejszego kolektora dolotowego, co przyczyniło się do imponującego momentu obrotowego. Silniki te są na tyle proste i niezawodne, że stosuje się je w wielu pojazdach, od samochodów po sprzęt przemysłowy. Slant sześć napędzał wszystko, od Plymouth Valiant i Dodge Dart, a nawet łodzie i generatory. Co sprawia, że Slant sześć jest tak wytrzymały? Wszystko zaczyna się od przeprojektowanego bloku i obracających się części. Silnik zaprojektowano do pracy przy znacznie wyższej mocy, niż byłoby to normalnie wymagane, dzięki czemu w wersji fabrycznej był niezwykle wygodny. Dbaj o czystość gaźnika i dobry stan układu zapłonowego, a wszystko będzie dobrze. Silniki te słyną z płynnej pracy nawet przy zaniedbaniach, jednak odrobina uwagi może zdziałać cuda. Zwróć uwagę na wycieki oleju z pokrywy zaworów i tylnego uszczelniacza, są to typowe problemy wynikające z wieku pojazdu. Wiele egzemplarzy Slant sześć przejechało ponad pięćset tysięcy mil bez konieczności przeprowadzania remontu.
Często silniki te są trwalsze niż kilka karoserii samochodowych. Przy podstawowej pielęgnacji Slant sześć może służyć dosłownie przez dziesiątki lat. Numer cztery. Ford trzysta, cztery i dziewięć dziesiątych litra. Jeśli kiedykolwiek widziałeś starego Forda wciąż działającego, jest spore prawdopodobieństwo, że pod maską ma silnik trzysetny. Te rzędowe silniki sześciocylindrowe zostały zbudowane z myślą o ciężkiej pracy i wykonywaniu swojego zadania. Przy odpowiedniej pielęgnacji mogą przejechać osiemset tysięcy kilometrów. Dzięki niskoobrotowej konstrukcji może bez problemu przewozić ciężkie ładunki. Silnik ten jest od dziesięcioleci podstawowym silnikiem ciężarówek serii F, zyskując opinię niezawodnego rozwiązania, którego nie sposób przebić. Ford trzysta znany jest ze swojego momentu obrotowego, nie jest to silnik o dużej mocy, ale bez problemu poradzi sobie z ciężkim ładunkiem przez cały dzień. Cicha praca urządzenia przyczynia się do jego niezwykłej trwałości. Co sprawia, że Ford trzysta jest tak wytrzymały? Wszystko zaczyna się od solidnego żeliwnego bloku i siedmiu głównych łożysk. Silnik zaprojektowano tak, aby mógł wytrzymywać znacznie większe obciążenia, niż byłoby to normalnie wymagane, w związku z czym w standardowej wersji nie był poddawany żadnym naprężeniom. Uważaj na nieszczelności kolektora dolotowego i utrzymuj układ chłodzenia w dobrym stanie. Wiadomo, że w tych silnikach z czasem pojawiają się nieszczelności podciśnieniowe, dlatego należy zwracać uwagę na wszelkie nietypowe dźwięki. Regularna wymiana oleju i regulacja zaworów zapewnią jego płynną pracę. Zrób to, a będziesz miał silnik, który przeżyje sam samochód ciężarowy. Nie jest niczym niezwykłym, że Fordy trzysta z przebiegiem ponad siedemset tysięcy mil wciąż działają świetnie przy podstawowej konserwacji. Silniki te mogą służyć dosłownie przez pokolenia. Ford trzysta był tak niezawodny, że wykorzystywano go do różnych celów przemysłowych, między innymi do produkcji pomp irygacyjnych i generatorów. Wiele z tych silników przemysłowych pracuje nieprzerwanie od lat bez żadnych problemów. Numer trzy. Nissan R B dwadzieścia sześć D T, dwa i sześć dziesiątych litra, podwójnie turbodoładowany. Porozmawiajmy teraz o wydajności. Silnik R B dwadzieścia sześć D T jest sercem legendarnego modelu Skyline G T R i słynie z niesamowitej wytrzymałości, nawet przy ekstremalnych obciążeniach. W wersji fabrycznej czterysta tysięcy kilometrów to dopiero początek. Ale co jest imponujące, nawet po dużych modyfikacjach silniki te nadal dają radę. Mówimy o mocy ponad pięciuset koni mechanicznych przy minimalnych zmianach. Niektórzy tunerzy wycisnęli z nich ponad tysiąc koni mechanicznych przy użyciu standardowego dolnego bloku. Co sprawia, że R B dwadzieścia sześć jest tak wyjątkowy? Wszystko zaczyna się od solidnego żeliwnego bloku i dobrze zaprojektowanej głowicy.
Silnik posiada sześć niezależnych przepustnic, które zapewniają precyzyjne dostarczanie paliwa i szybką reakcję. Dwie ceramiczne turbosprężarki zapewniają doskonałą reakcję i moc. R B dwadzieścia sześć został zaprojektowany z myślą o wyścigach, co widać po jego konstrukcji: mocny wał korbowy, mocne korbowody i duże dysze olejowe do chłodzenia przy dużych obciążeniach. Ta modernizacja oznacza, że nawet w wersji standardowej silnik jest w stanie wytworzyć o wiele większą moc, niż wytwarza. Kluczem do prawidłowego działania R B dwadzieścia sześć jest wysokiej jakości olej i regularna konserwacja podzespołów turbosprężarki. Silniki te uwielbiają wysokie obroty, ale oznacza to, że wymagają odpowiedniej pielęgnacji, aby służyły długo. Zwróć uwagę na wycieki oleju w okolicach przedniej pokrywy i paska rozrządu, jest to ważny element konserwacji. Zrób to, a będziesz mieć silnik, który będzie działał jak szwajcarski zegarek. Wiadomo, że wiele egzemplarzy R B dwadzieścia sześć przekroczyło przebieg pięciuset tysięcy kilometrów, nawet po poważnych modyfikacjach. To dowód kunsztu inżynieryjnego Nissana, że te silniki wytrzymują tak dużą moc i działają tak długo. Numer dwa. Cummins sześć B T, pięć i dziewięć dziesiątych litra, dwanaście zaworów, diesel. Jeśli istnieje silnik, który definiuje niezawodność, jest to sześć B T. Ten silnik diesla przyniósł ciężarówkom Dodge sławę i to nie bez powodu. W przypadku ciężarówki osiemset tysięcy kilometrów to dopiero początek, w zastosowaniach przemysłowych silniki te osiągają nawet milion sześćset tysięcy kilometrów. Sekret tkwi w prostocie i przeprojektowaniu. Silnik sześć B T ma konstrukcję prostoliniową z solidnym żeliwnym blokiem i głowicą. Wykorzystuje mechaniczny wtrysk bezpośredni, który jest mniej skomplikowany i trwalszy niż nowoczesne systemy Common Rail. Prostota ta oznacza mniej awarii i łatwiejsze naprawy w razie awarii. Silniki te są znane ze swojego niesamowitego momentu obrotowego i wydajności. Nawet w standardowej formie zapewniają ogromną siłę uciągu, co czyni je idealnymi do holowania ciężkich ładunków i zastosowań przemysłowych. Ale najbardziej imponujące jest to, jak dobrze sprawdzają się po modyfikacjach. Nie jest niczym niezwykłym, że modele sześć B T dostarczają dwu- lub trzykrotnie większą moc fabryczną bez utraty niezawodności. Dbaj o świeżość filtrów paliwa i zwracaj uwagę na pompę wtryskową, a twój silnik będzie służył ci dłużej. Regularna wymiana oleju jest niezbędna, podobnie jak konserwacja układu chłodzenia, silniki te nagrzewają się, a chłodzenie jest kluczem do długowieczności. Technologia sześć B T znalazła zastosowanie nie tylko w samochodach ciężarowych, można ją spotkać w łodziach, generatorach, a nawet niektórych pojazdach wojskowych. Niezawodność i łatwość naprawy sprawiają, że urządzenie to idealnie nadaje się do zastosowań w odległych lub krytycznych środowiskach. Wielu właścicieli silników sześć B T twierdzi, że przy odpowiedniej pielęgnacji ich silniki działają znakomicie nawet po przejechaniu miliona dwustu tysięcy mil. Silniki te mogą służyć dosłownie przez kilka cykli życia.
Numer jeden. Toyota dwa J Z G T E, trzy litry, turbo. I oto on, król niezawodności i wydajności. dwa J Z G T E to nie tylko silnik, to legenda. W standardowej wersji te silniki bez problemu osiągają przebieg czterystu tysięcy kilometrów, ale po zwiększeniu mocy do tysiąca koni mechanicznych nadal świetnie sobie radzą. Nie jest niczym niezwykłym, że dobrze utrzymany dwa J Z osiąga przebieg miliona sześciuset tysięcy kilometrów, to tak, jakby dwa razy polecieć na Księżyc i wrócić. Co sprawia, że jest tak wyjątkowy? Wszystko zaczyna się od przeprojektowanego żeliwnego bloku, kutych elementów wewnętrznych i dobrze zaprojektowanej głowicy. Silnik wyposażono w sekwencyjne dwie turbosprężarki, które zapewniają płynne dostarczanie mocy w całym zakresie obrotów. Ale prawdziwa magia kryje się w szczegółach, takich jak duże łożyska główne i kanały olejowe, które zapewniają smarowanie nawet przy ekstremalnych obciążeniach. Silnik dwa J Z stał się świętym graałem wśród silników diesla ze względu na swoją niesamowitą wytrzymałość i potencjał tuningowy. Nie jest niczym niezwykłym, że te silniki generują ponad osiemset koni mechanicznych przy wykorzystaniu standardowych podzespołów, jest to udoskonalenie, którego już rzadko się widuje. Nie należy jednak sądzić, że dwa J Z to wyłącznie brutalna siła, w standardowej wersji jest to jednostka pracująca płynnie i bez problemu może pracować cały dzień bez żadnego wysiłku. To właśnie połączenie wyrafinowania i trwałości czyni go naprawdę wyjątkowym. Dbaj o świeżość oleju, dobry stan układu chłodzenia i dobry stan turbosprężarki, a twój silnik będzie służył wiecznie. W nowszych modelach należy zwracać uwagę na system V V T, może on powodować problemy, jeśli nie będzie serwisowany. Należy również zwrócić uwagę na wtryskiwacze paliwa, z czasem mogą się one zużywać. Silnik dwa J Z G T E napędzał legendarną Toyotę Suprę, ale znalazł zastosowanie również w innych samochodach, takich jak Aristo i Altezza. Jego reputacja jest tak duża, że nawet dekady po zakończeniu produkcji nadal jest pożądany w komputerach o wysokiej wydajności. Wielu właścicieli twierdzi, że ich silniki działają znakomicie nawet po przejechaniu pięciuset tysięcy kilometrów, nawet po przeprowadzeniu poważnych modyfikacji. To dowód kunsztu inżynieryjnego Toyoty, że silniki te wytrzymują tak dużą moc i działają tak długo. Oto one, jedenaście rzędowych silników sześciocylindrowych, które przetrwały próbę czasu. Ale pamiętaj, bez względu na to, jak odporny jest silnik, jego jakość zależy od konserwacji. Dbaj o te silniki, a odwdzięczą ci się setkami tysięcy kilometrów niezawodnej pracy. Jakie są twoje doświadczenia z tymi silnikami? Czy miałeś taki, który służył ci długo? Zostaw komentarz poniżej i podziel się. A jeśli chcesz zobaczyć więcej takich treści, wiesz co robić, kliknij przycisk subskrybuj.